Inwestycja w Zielonkach miała na celu poprawę komfortu życia mieszkańców oraz rozszerzenie terenu inwestycyjnego gminy.
Nie ma rozwoju bez kanalizacji. Chcąc dzisiaj zapraszać mieszkańców do wygodnego zamieszkania, wygodnego korzystania z dobrodziejstwa natury, może nie sypialni Krakowa, a bardziej bym nazywał zielonego przedmieścia Krakowa, trzeba stwarzać jak najdogodniejsze warunki do zamieszkania, do budowy swojego miejsca stałego pobytu na terenie gminy Zielonki.
Realizacja tego projektu była możliwa dzięki umowie podpisanej z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Krakowie, który jest instytucją wdrażającą program operacyjny Infrastruktura i Środowisko.
Podkrakowska gmina Zielonki, jak pamiętam, zawsze wzorcowo zarządzana, realizuje projekt gospodarki wodno-ściekowej. Jako jedna z pierwszych gmin prawdopodobnie ten projekt będzie zakończony. Z tym, że gmina wystąpiła o rozszerzenie. Absolutnie mam nadzieję, że to rozszerzenie projektu, żeby stopień skanalizowania był jeszcze większy, dołożymy wszelkich starań, żeby tak się stało. Ale przede wszystkim chciałbym pogratulować aktywności gminy, która, tak jak powiedziałem, mam nadzieję, że to będzie projekt skutecznie jeden z pierwszych dobrze zrealizowanych projektów.
Dzięki środkom finansowym z Unii Europejskiej gmina Zielonki podjęła się budowy 45 km sieci kanalizacji sanitarnej. Projekt zakłada także budowę 6 przepompowni.
Projekt objął swoim zasięgiem w zasadzie przeciął gminę z północy na południe, gdzie to pofałdowanie terenu jest dość duże, stąd ze względów technicznych w miejscach, gdzie nie było możliwości zastosowania w całości systemu grawitacyjnego, po prostu była konieczność zastosowania systemu pompownego i przetłoczenia ścieków, pokonania po prostu tych wzniesień. No i dalej oczywiście już tam, gdzie była taka możliwość, to projektowaliśmy grawitacyjnie.
Największą z pompowni jest ta w Bibicach, która zbiera ścieki z północnej, środkowej i południowej części gminy i kieruje je bezpośrednio do miejsca zrzutu przy Alei 29 listopada w Krakowie.
Pompownia była wybudowana w 2011 roku w miejsce starej pompowni, która tutaj funkcjonowała wcześniej, przed rozpoczęciem realizacji projektu, której obszar oddziaływania był dużo, dużo mniejszy. Ona w zasadzie obsługiwała część miejscowości Bibice i część miejscowości Węgrzce. W tym momencie ona jest rozbudowana, jest w pełni automatyczna komora krat. No i generalnie obsługuje, tak jak powiedziałem na początku, w zasadzie całą część projektu.
Jako użytkownik.
W ramach inwestycji wykonano także system monitoringu sieci kanalizacji sanitarnej.
Pomarańczowa chyba. Przez monitoring możemy zobaczyć, czy przepompownia funkcjonuje sprawnie, to znaczy, czy jakieś pompy są Awaryjne, czy nie ma jakiegoś tam braku zasilania lub być może, że jakieś zatkanie na sieci, które można od razu wyłapać na monitoringu i widać, czy jest przepływ, czy nie.
Według władz gminy inwestycja nie tylko podniesie komfort życia mieszkańców, zmniejszy się także koszt odprowadzania ścieków.
Licząc ekonomicznie, każdy właściciel jednorodzinnego domu, zakładając, że zużywa średnio 20 metrów sześciennych wody w swoim gospodarstwie na miesiąc, w przypadku kiedy musi wywozić szczelne szambo, to jego koszt po 20 zł to jest 400 zł miesięcznie. W przypadku systemu kanalizacji publicznej, mówiąc w przybliżeniu, że jest to niewiele ponad 5 zł, 20 metrów sześciennych to jest 100 zł. Czyli krótko mówiąc, co miesiąc właściciel, mając możliwość włączenia się do kanalizacji, zamiast 400 zł płaci niewiele ponad 100 zł, czyli 1/4 wcześniej ponoszonych kosztów.
Całkowity koszt realizacji inwestycji ma wynieść prawie 33 miliony złotych, z czego dofinansowanie ze środków Unii Europejskiej to ponad 17 milionów.